Dobra, siema, dzisiaj gramy Survivala z moim kolegą Białym. Link dam do kanału Białego w bio.
Elo, elo. Siema, widzowie.
Dobra. Ogólnie to nie jest jakieś SMP tam dzisiaj bijemy, tylko ogólnie taki serwer.
Co, zaczynamy?
Świniak!
Serwer to jest survival tego, polarnego z białym.
No. Nie włączyłeś skinów, to do dupy jest trochę, ale dobra, gramy dalej. Lecimy.
Ale chłopie, mam laga, ty.
Ty, wywaliło go.
Serwa mnie wywaliło.
XD.
Serwer wywaliło, ej, dobra.
Ej.
Co jest grane?
Mamy małe problemy techniczne.
Mamy problemy techniczne.
<laughs> Wywaliło mi kolegę z serwera.
Dobra, tutaj będzie cięcie, tu będzie cięcie, tu będzie cięcie.
Potrafisz robić cięcia?
Dobra, nie wiem. Dobra, wchodź, jest git, jest git.
Dobra.
Wchodź, wchodź, wchodź. Gościu, z wysokości spadam.
Jak wysokości ty u mnie stoisz na ziemi? Na odcinku u mnie jeszcze ty na ziemi stoisz. Co jest?
Chłopie, to z 300 klatek spadam.
Ej, ty do góry nogami kopiesz. Uderzaj łapko. Uderz łapko.
Serio?
Co jest?
Coś tu się stało? Gościu.
Zabiję cię, czekaj.
Czekaj, ja wyjdę i wejdę.
Na odcinku mnie będzie. Co jest?
Dobrze. No znowu spadłem z wysokości. Zabij mnie.
Ty do mnie to... Co jest? Czemu ty u mnie masz głowę wykręconą w ogóle? Ci głowę wykręciło! Halo! Czemu to jest? Wykręciło ci.
Zobaczę się na odcinku.
Zobaczysz ty na odcinku, głowę ci wykręciło. Widzowie, co to się stanęło już na początku odcinku? <laughs> Koledze głowę wykręciło. XD.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Biały, gdzie jesteś? Biały, gdzie ty jesteś?
Gościu, z wysokości spadam.
U mnie ciebie nawet nie ma na respie.
Ej, to poczekaj, ja tu może wejdę i wyjdę i wejdę. Dobra.
Co jest?
Cyk.
Co jest?
Co tu się... Co tu się odpierdziela?
Nie mogę. Co się... Co?
Już Gratek, chłopie, ja tu z miliona klatek spadam. Dosłownie.
U mnie to lepiej wygląda. Ty leżysz nieżywy i chodzisz.
Co?
W drzewie jesteś. Co? Na odcinku ty zobaczysz, co jest.
Jak to w drzewie?
Weź się porusz.
<laughs> Weź się porusz.
Cały czas.
A weź walnij łapko, walnij łapko.
Walnąłem.
U mnie nic się nie dzieje. U mnie leżysz nieżywy na ziemi. Wbity w drzewo. No serio.
Niemożliwe.
No leżysz na odcinku, zobaczysz. Co jest z tobą nie tak? I nick ten w górze, nikiem najlepszy jest. Ja cię mogę bić. O,
Serwa mi wywaliło.
Nie dziwię się. O, znowu leżysz nieżywy.
Znowu spadłem. Poczekaj, nie, ja resetuję Minecrafta.
Mamy małe problemy techniczne, widzowie.
Bardzo małe, bardzo, bardzo, takie
Takie malutkie, wcale kolega nie umarł właśnie i nie zlatywał z miliona kratek.
małe,
Wcale. Dobra, to ja nam jakieś itemy ogarnę, jak ciebie nie ma.
Dobra, ogarnij dwa kilofy i dwie siekierki.
Dobra, ogarnę, ogarnę. Dobra. O mój Boże, widzowie, co się dzieje?
To jest grane.
Unga bunga tamalunga, widzowie.
Ten serwer to jakiś. Ej, dziś jest piątek 13!
Ej, bez kitu, to przez to. Widzowie, nie polecam grać w Minecrafta z kolegą.
To nie, To nie, dzisiaj. I ja jeszcze gościu dzisiaj dwóje z Polaka dostałem.
To jeszcze lepiej.
To nie jeszcze lepiej, ale z muzyki.
Znaczy, dla mnie piątek 13 jest szczęśliwym dniem. Polskiego dwu Alex, kartkówkę.
Serio?
No. No Jezu, noc idzie.
Kurde, to ty chyba masz ty to na odwrót masz.
No, no. Widzowie, co tu się dzieje? Widzowie.
Widzowie, jeszcze polecam link do mojego kanału.
Tak.
Dobra, czekaj, wchodzę na serwer, co się będzie działo, proszę państwa.
Chodź na serwer, dawaj.
Connecting to server. Connecting to the server, zobaczmy. Refresh.
Refresh. Oh yes, fresh. Jasne. O, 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 dołączyłeś? Nie no, znowu leżysz nieżywy.
Nie pierdziel.
Znowu nieżywy leżysz na chodniku. Znowu leżysz na chodniku, co jest?
Gadasz.
Jezu.
No nie, no znowu gościu spadł z miliona kratek.
Znowu jesteś w drzewie i kopiesz łapko coś.
Teraz mamy akurat łapkę.
No i mówię, jest leżysz na ziemi, czerwony cały, jakbyś był, nie wiem, po wywiadówce, nick u góry i leżysz na chodniku, w drzewie.
Poczekaj, ja może serwer zresetuję, co?
<laughs> Widzowie, mamy mały problem.
Mega ma taki maluszki, taki mniejszy niż klocek Lego.
Dobra, widzowie, muszę chwilę poczekać.
Ale beka.
Dobra, widzowie, nara. To będzie odcinek z memami, okej? To nie jest odcinek z kolegą, to jest odcinek z memami.